Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz rozmawiający z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie.
Dajesz wszystko w swoim czasie, czego potrzebuje serce me. Już nie mogę się doczekać, kiedy znów zaskoczysz mnie. I choć czasem nie rozumiem drogi, którą sam prowadzisz mnie, to za żadne skarby świata nie zamienię twojej drogi. Prowadź mnie. Pójdę tam, gdzie mnie poślesz. Pójdę za tobą, pójdę za tobą, za twoim światłem. Pójdę za tobą, pójdę za tobą, za twoim pięknem. Pójdę za tobą, pójdę za tobą, po miłosierdzie. Pójdę za tobą, pójdę za tobą.
Mówisz do mnie w Twoim słowie i odmieniasz cały dzień. Już nie mogę się doczekać, kiedy znów zaskoczysz mnie. Pójdę tam, gdzie mnie poślesz,
Pójdę za tobą, pójdę za tobą,
do moich braci.
Pójdę za tobą, Za tobą,
Do odrzuconych
pójdę za tobą, pójdę za tobą,
po przebaczenie.
Pójdę za tobą, pójdę za tobą, nie muszę się bać, bo ty zabrałeś cały strach. Wypełniłeś pokojem moje serce. Nie pragnę już niczego więcej, nie muszę się bać, bo ty zabrałeś cały strach. Wypełniłeś pokojem moje serce. Nie pragnę już niczego więcej, nie pragnę już. Nie pragnę już niczego więcej, nie pragnę już. Nie pragnę już. Pójdę za tobą, pójdę za tobą, tam gdzie mnie poślesz. Pójdę za tobą, pójdę za tobą, naucz mnie kochać. Pójdę za tobą, pójdę za tobą, naucz wybierać. Pójdę za tobą, pójdę za tobą, przyjmować łaskę. Pójdę za tobą, pójdę za tobą, przyjmować prawdę. Pójdę za tobą, pójdę za tobą, ucz mówić amen. Amen, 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 amen. Niechaj się stanie. Amen, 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 amen. Ucz mówić amen. Amen, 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 amen. Niechaj się stanie. Amen, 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 amen. Ucz mówić amen. Amen, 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 amen. Niechaj się stanie. Amen, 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 amen.